Koniec marzeń o grafenie miał być spektakularnym polskim sukcesem, ale jak mówią eksperci, technologia nie trafiła do fabryk. Jest katastrofa. To o nas mówił świat, ale produkcją zajmą się Chiny. Paweł Płuska.
On tam jest, choć go nie widać. Tak zaczynaliśmy materiał o grafenie ponad 7 lat temu. Był wielki sukces polskich naukowców, pierwsza na świecie technologia produkcji, patenty i nadzieja. Jak podczas tej konferencji 2 lata później, że jesteśmy i będziemy liderem nowej technologii.
Ten maleńki kawałek może zmienić świat w wielu wymiarach.
By zmieniać świat, powołano spółkę Nanocarbon, która miała się zająć komercjalizacją grafenu, ale po zmianie władzy zmienił się tylko świat autorów sukcesu. Jak mówi były dyrektor Instytutu Technologii Materiałów Elektronicznych, powołany 3 lata temu nowy szef uznał, że czas na zmiany.
Pierwszą decyzją było wyrzucenie z pracy Strupińskiego, autora technologii grafenu, autora patentu światowego, amerykańskiego, japońskiego, Unii Europejskiej.
Ktoś uwierzył, że na grafenie można zrobić olbrzymie pieniądze i od tego zaczął się problem, bo pojawiły się osoby coraz mniej związane z technologią i z głębokim rozumieniem technologii, a coraz bardziej chętne, żeby skomercjalizować, zrobić coś, nie mając podstaw ani wiedzy na ten temat.
Poprosiliśmy władze Instytutu o komentarz do zarzutów. Według nich sytuacja ITME jest bardzo dobra, zespół pracujący nad grafenem jest nie tylko coraz większy, ale i bardzo fachowy, a zarzuty mogą wynikać z niewiedzy. A co dalej z grafenem? Nanocarbon, w którym większość udziałów ma Polska Grupa Zbrojeniowa, jak informowała Rzeczpospolita, właśnie zamierza sprzedać swoje maszyny Instytutowi.
Komercjalizacja grafenu nie jest na dzień dzisiejszy opłacalna ani w Polsce, ani na świecie, o czym najlepiej świadczą liczby globalnej sprzedaży grafenu. Grafen nigdzie nie upowszechnił się w skali komercyjnej.
Dziś rynek grafenu jest warty 200 milionów dolarów, ale za 5 lat ma to być miliard. Minister Przedsiębiorczości i Technologii zapewnia, że program grafenowy nie umarł, że wciąż jest nadzieja na polskie grafenowe powłoki dla elastycznej elektroniki i superbaterie.
Na badania, na rozwój tej technologii państwo polskie ze środków publicznych przeznacza naprawdę bardzo dużo środków. Tak jak powiedziałam, są to środki jeszcze na prace badawczo-rozwojowe, ponieważ ta technologia przed wejściem na rynek jest jeszcze przed nią bardzo, bardzo długa droga.
4 lata temu, podczas kampanii prezydenckiej, Andrzej Duda nie mówił o długiej drodze, choć mówił o grafenie.
Jeżeli nawet wymyślą coś spektakularnego na polskich uczelniach, to za chwilę znajduje się to w obcych rękach, tak jak dzisiaj jest z grafenem.
Wtedy technologia była jeszcze w polskich rękach. Dziś swoją podobną opracowali już Chińczycy. Paweł Płuska, Fakty.